Słuchają Państwo jazzowego poranka dwójki. W studiu są nasi goście Andrzej Grabowski i Krzysztof Jasiński. Witam panów serdecznie.
Witamy.
Dzisiaj w Teatrze Polonia spowiedź chuligana Jesienin. Premiera spektaklu. Jest spowiedź, będzie rozgrzeszenie, będzie pokuta? Jak to jest?
No niech mówi ten, co się spowiada.
No właśnie.
No, mogę zwalić na tego, który mnie spowiada. Czyli, no nie, no będzie spowiedź. No, poezja Jesienina jest właściwie, cała jest spowiedzią, bo czytając chronologicznie na przykład wiersze Jesienina, tak jak on napisał od pierwszego do ostatniego, to właściwie poznaje się jego życie. Właściwie nie potrzeba czytać jego biografii, aby wiedzieć, jakim był człowiekiem, bo przecież on pisał tylko o sobie, o swoich uczuciach, o tym ukochanym swoim kraju, o tych swoich bieriozkach, o tych swoich duszoszczypatielnych rozterkach, o tych kobietach, które przecież miał w nadmiarze i kochał, i nienawidził, i porzucał, i pożądał, o tym alkoholu, który przecież też był bardzo ważny w jego życiu, o tym odchodzeniu <clears throat> i o tej śmierci, o tym rozliczaniu się z tego swojego życia, które twierdził, że było nieudane, że był stworzony do czystszych barw, do
Mhm.
świeższych barw i do czystszych dźwięków, jak sam napisał. Jak mało widzę dróg schodzonych, jak wiele popełnionych błędów. To są wszystko cytaty Jesienina z jego wierszy. No więc ta spowiedź jest rzeczywiście spowiedzią, bo wystarczy przeczytać wiersze Jesienina i to jest jak spowiedź z całego życia. A czy będzie rozgrzeszenie, to jutro, to dzisiaj
Ale
To się przekonamy.
zobaczymy.
no to, żeby przeczytać wiersze Jesienina, to jest pobożne życzenie, bo tak naprawdę to my na co dzień nie czytamy przecież Jesienina, <clears throat> za to Andrzej Grabowski doskonale zna Jesienina, a my, jakby powiedzieć, znamy doskonale Andrzeja Grabowskiego. Przynajmniej tak nam się wydaje.
Znamy Andrzeja Grabowskiego skrytego za wieloma postaciami, często charakterystycznymi.
No przecież, ale to jest jeden z tych nielicznych aktorów, a może ten numer jeden, który jest w domu u nas bez przerwy. Prawda? <clears throat> Dobrze, że jak się lodówkę otwiera, to tam nie ma Andrzeja Grabowskiego, tylko stoi zamrożona <laughs> butelka.
Zamrożony tam jest.
<laughs>
Na butelce tam <laughs> reklamowałem kiedyś, więc może być na butelce.
Tak więc Andrzej tu mówi o tym, że Jesienin się wspaniale spowiada w swoich wierszach. No a my przecież przychodzimy do Teatru Polonia po to, żeby zobaczyć, jak się spowiada Andrzej Grabowski. To jest pewnego rodzaju fenomen, mówiąc pół żartem, pół serio, te dwa życiorysy się gdzieś tutaj przecinają, spotykają.
No właśnie.
Także to nie jest tak, że my będziemy się teraz zapoznawać z twórczością Jesienina, bo to się będzie działo mimo, dlatego że Andrzej świetnie podaje tą poezję. Nawet będziemy zaskoczeni, jak myślę, my widzowie, Że to jest taka prosta poezja, taka bogata, pełna pięknych metafor, a jakże prawdziwa, jakże, ale to dzięki aktorowi i właśnie dzięki temu, jakby to powiedzieć, najoględniej wizerunkowi, który my nosimy, którego znamy z mediów, z telewizji, przede wszystkim z kolorowych czasopism, które nie oszczędzają.
Którego bardzo często w potocznym oglądzie nie jesteśmy w stanie, przynajmniej wielu widzów, co dziwne, nie potrafi często rozdzielić postaci od aktora. A może to świadczy o kunszcie, może to dobrze.
No więc właśnie, my sobie zdajemy z tego sprawę, że to tak jest. I troszkę też, można powiedzieć, bierzemy to pod uwagę w realizacji. Także tutaj będzie zderzenie tych dwóch wspaniałych życiorysów i one się znakomicie uzupełniają. A konkluzje, jakie z tego wynikają, no to jest to, co nam chodzi w tym przedstawieniu i to, co Państwo wyniosą ze spektaklu, zabiorą jako garść wzruszeń, ale również refleksji.
Jest pan aktorem, który w tym takim metaforycznym sporze Gustawa Holoubka z Łomnickim wybiera stronę Łomnickiego. Aktorem, który, mówił pan to w kilku wywiadach, który się przyobleka w ten kostium, który się chowa trochę za postacią, nie jest sam na pierwszym planie, że tak powiem. Zastanawiam się, na ile ten spektakl, monodram, czyli forma bardzo wymagająca, jest także jakąś taką pańską spowiedzią, pokazaniem Andrzeja Grabowskiego, no nie chcę powiedzieć prywatnie, ale w tej postaci panu bliskiej i poprzez poezję, która jest panu, o czym też pan mówił wielokrotnie, bardzo bliska.
<clears throat> Myślę, że to jest <clears throat> właściwie pierwszy spektakl i pierwsza moja rola, gdzie nie kryję się za postacią, nie tworzę postaci. Tam jestem rzeczywiście ja. Ja nie wiem, czy ja taki jestem naprawdę, jak jestem w spowiedzi chuligana, jak jestem, mówiąc Jesienina. Ale wydaje mi się, że to jest najbliższe temu, kim ja w ogóle jestem. I ja uważając, że nie posiadam aż tak ciekawej osobowości, jak właśnie na przykład Gustaw Holoubek, wolę się skryć za postacią przeze mnie wymyśloną, jak Tadeusz Łomnicki zwykle to robił. No i tworzę te różne postaci od nie wiem, no komediowych poprzez bardzo brutalne typu, nie wiem, Pitbull, czy tam Odwróceni, czy jakieś tam inne postaci, które stworzyłem, no na kompletnych przeciwieństwach. No a ja jestem gdzieś po środku. No i właśnie w tej spowiedzi chuligana mam nadzieję i myślę, że to właśnie jestem najbliższy temu, kim ja sam jestem.
A co zatem sprawiło, że postanowił pan właśnie tej spowiedzi dokonać?
Wie pan co, ja z Jesieninem się spotkałem późno albo wcześniej, bo miałem, ja wiem, 17, 18 lat, kiedy mój profesor ze szkoły teatralnej, doktor Mrazek, niestety nieżyjący, który również historyk Teatru Polskiego, zakochany w tym Jesieninie, no po prostu zaraził mnie tym. No często, przyznam się, w bardzo jesieninowskich okolicznościach mnie zarażał tym. No ale od tamtego czasu właściwie ten Jesienin mi towarzyszy na stałe. Ja wielokrotnie mówiłem te wiersze gdzieś, komuś, wielokrotnie stojąc na stole z butelką w ręce. No bo one bardzo się do tego nadają. To jest poeta chuligan, to jest poeta, który nie kryje, że pije alkohol, że go to bawi, o kobiety i tak dalej, i tak dalej. I później w końcu 26 już lat temu w Teatrze Stu obecny tutaj Krzysztof Jasiński pozwolił mi zrobić monodram, który zwał się również Spowiedź chuligana. I ten monodram, no ja wtedy oprócz tego na przykład w Teatrze Starym grałem Jaśka w Weselu, więc ja wyglądałem zupełnie inaczej niż dzisiaj. I pomysł Krzyśka sprzed iluś tam kilku lat, kiedy mi mówi, a może byśmy wrócili do tej spowiedzi, tylko wykorzystując nagranie telewizyjne, które było zrobione 26 lat temu. No i teraz tak rzeczywiście jest.
Mhm.
I teraz jest tam kilka osób, bo jest Jesienin, jest Andrzej Grabowski mający 65 lat, jest Andrzej Grabowski mający 39 lat.
No i kobiety.
I kobiety oczywiście różne. I jest jeszcze zupełnie fantastycznie doczepiona na samym początku i na samym końcu niezapomniana świętej pamięci Halinka Wyrodek i ta nasza młodość.
Ta para skrzydeł drzemiąca w nas, zwinięta w nas, tak, zwiniętych w nas.
Ta para skrzydeł zwiniętych w nas, zwiniętych w nas.
Jak wyglądała praca nad tym tekstem, nad tym przedstawieniem bardzo kameralnym spotkaniu aktora i reżysera? Bo wyobrażam sobie, że spektakl, który jest dużym widowiskiem, z dużą obsadą, reżyser jest trochę, tak próbuję sobie wyobrazić, jak dyrygent, a tymczasem tutaj, kiedy mamy do czynienia właśnie z taką spowiedzią i z taką kreacją bliską samemu aktorowi, to spotkanie staje się bardzo, bardzo kameralne. Jak się wtedy pracuje z aktorem?
No my jesteśmy przyjaciółmi, więc to jest troszkę inaczej, ale <clears throat> spotkaliśmy się w wyjątkowych warunkach profesjonalnych, bo na wsi, czyli w takim pejzażu odpowiadającym klimatom jesieninowskim.
Jesienina.
Pracowaliśmy bardzo intensywnie w ciągu dnia. Wieczorem mieliśmy chwilę, żeby usiąść przy ognisku i Andrzej wtedy wyjmował gitarę i było również po jesieninowsku.
Mhm.
Także <clears throat> ta energia się kumulowała w nas. No ale poza wszystkim nie każdy aktor kocha poezję, nie każdy aktor potrafi mówić wierszem.
A mówić wierszem o takiej pięknej frazie i takim jak wiersz jesieninowski nie jest łatwo, dlatego że to jest pozornie proste. No, więc może wydawać się prostackie nawet w jakimś tam wykonaniu. I trzeba... Andrzej zderza w sobie to, co jest jakimś takim jego wizerunkiem, takim, powiedzielibyśmy, esprit, prawda?
Mhm.
Z tym wszystkim, co w tej poezji jest niezwykle delikatne. Jesienin był podobny, prawda? Bo to też mamy tam do czynienia z taką szorstkością z jednej strony, a z drugiej strony z takim bogatym wnętrzem, z taką wręcz czułością.
Mhm.
I to wszystko daje znakomity efekt, więc myśmy nad tym pracowali, żeby przede wszystkim to, co jest walorem teraz dla tego starszego aktora, a my mając w pamięci to, co było dawno temu, żeśmy wydobywali to, co jest dzisiaj sensem.
Wrażliwością, sielskością.
I to się znakomicie sprawdziło.
Mhm. A jak powstawał sam tekst? On składa się z poezji Jesienina, czy z jeszcze jakichś tekstów?
Ja nie. To jest tylko poezja Jesienina. Tam ja jeszcze na wyraźne życzenie reżysera Krzysztofa Jasińskiego śpiewam arię Cavaradossiego z Toski. Usłyszał to kiedyś przy ognisku, jak śpiewałem, koniecznie. Ale wczoraj to się bardzo sprawdziło, bo ten Kabotyński czasem, znaczy nie Kabotyński Jesienin, który pisze o sobie, że był Kabotynem czasem, że pryszczatej studentce recytował swoje marne, zdechłe wiersze, że może z grubymi udami ona przyjdzie do ciebie, a ty jej będziesz recytował swoje zdechłe, męczące wiersze. I wtedy wchodzę i zaczynam jak Kabotyn śpiewać arię Cavaradossiego z Toski.
Mhm.
No, to jest to zupełnie jakby obce ciało, ale jednak jakoś nie. No wczoraj wydawało mi się, ja długo nie byłem przekonany do tego Cavaradossiego, no ale wczoraj chyba się przekonałem. Właściwie to są tylko wiersze. Ja te wiersze ułożyłem lat 26 temu. Krzysiek teraz trochę zmienił szyk wierszy, no przecież nie same wiersze. Ale właściwie bazujemy na tych wierszach, które były 26 lat temu mówione.
A jak one brzmią we współczesności? Jak ten spektakl odnosi się do świata, do współczesności?
To jest ciekawe właśnie.
No przede wszystkim jest <clears throat> bogactwo tłumaczeń, bo myśmy wybrali najlepsze tłumaczenia, jakie są, jeszcze z takiego wspaniałego wydania wydawnictwa literackiego dwujęzycznego, gdzie jest tam kilkunastu tłumaczy.
Mhm.
Po prostu perełki jesieninowskie.
Fantastyczne naprawdę.
Więc to jest walor. No, drugim walorem jest wykonanie, prawda? A trzecim to, że tak się udało to posklejać, że i taki jest czas dookoła, że to brzmi, bo żyjemy w czasach troszkę zaniepokojenia wszyscy, więc tam słowo zamęt pada kilkakrotnie.
Fermentu.
Prawda? Mówi się w czasie zamętu.
Mhm.
Prawda? Więc może nie tak bezpośrednio, w każdym razie to jest poezja, więc nie publicystycznie, nie brzmi nachalnie, ale czujemy ten puls rzeczywistości, który nas otacza.
Tak się zastanawiam, bo czasy oprócz fermentu, który towarzyszy pewnie też każdym czasom trochę, mam wrażenie, są bardzo niepoetyckie. I tak się zastanawiam, i chyba coraz mniej jest w nas poezji. Zastanawiam się, jak panowie sobie wyobrażają widza i odbiorcę tego monodramu, który składa się właśnie z poezji.
No więc tu jest zagadka. Bo ja sobie, <laughs> trudno jest mi wyobrazić, no wyobrażam sobie, że będzie to człowiek przede wszystkim wrażliwy na poezję, wrażliwy na te sprawy, na które ja jestem wrażliwy, no ale z kolei na które sprawy ja jestem wrażliwy. No. Mój, że tak powiem, ogląd publiczny jest pewnie zupełnie inny niż to, co prezentuję na scenie w Teatrze Polonia. W ogóle monodram jest według mnie, mimo że wykonałem kilka monodramów w życiu, jest patologiczną formą teatru. No bo teatr polega na dialogu, na tym, że jest co najmniej dwóch aktorów.
Nawet w monologu istnieje zasada dialogu.
Nawet właśnie. Tutaj tym moim interlokutorem jest widz. Bo ja właściwie nie, tam nie ma trzeciej ściany, czwartej ściany.
Mhm.
Tam ja się zwracam do widzów, rozmawiam z nimi, mówię do nich, śpiewam do nich, bo przecież śpiewam, nie wiem, 4 czy 5 piosenek, nawet sam gram na gitarze do jednej akompaniuję sobie sam. Więc to jest niezmiernie bezpośrednie. Tym człowiekiem drugim jest właśnie ta zbiorowość, która siedzi na widowni. No nie mam pojęcia, trudno jest mi powiedzieć, no chciałbym, żeby to było, <laughs> że ja to do wszystkich, no ale to wie pan, no, takie gadanie.
Ja się o to nie boję, ponieważ publiczność będzie przychodziła nie dla Jesienina, tylko dla Andrzeja Grabowskiego, żeby go zobaczyć.
Całkiem słusznie zresztą.
No zresztą oczywiście, no przecież tak po to żeśmy to robili i fantastyczne będzie to, że ona się wtedy właśnie przekona do tej poezji, czy też będzie z zapartym tchem wsłuchiwała się w te tony jakże inne wykonania Andrzeja Grabowskiego.
A ta zamieć będzie się kłębiła. Być może na zewnątrz, ale i w tej poezji na pewno. Kłębi się w panu ciągle ta zamieć jesieninowska coraz bardziej, coraz mniej?
Wczoraj w pewnym wywiadzie powiedziałem coś, co mnie samego zaskoczyło, że Jesienin z jego poezją, czy poezja Jesienina, a właściwie Jesienin jest moją Największą miłością w życiu. Jesienin przebił wszystkie kobiety. <laughs> Trochę mnie to samego zaskoczyło, co powiedziałem, ale taka jest prawda. <clears throat> Ja z Jesieninem no, współżyję, że tak powiem, od 17-18 roku życia i właściwie na co dzień z nim współżyję, bo bardzo często cytuję, pytany w wywiadach o moje credo, mówię, że kobiece całowałem piersi, gniotłem kwiaty i trawy w parowie i że zwierząt braci naszych mniejszych nigdy pałką nie biłem po głowie.
Zapraszamy Państwa do Teatru Polonia. Jeszcze raz przypominam, tak?
No i jeszcze przy okazji słuchaczy Dwójki zapraszamy do Krakowa, do Teatru Stu, ponieważ w marcu odbędzie się krakowska premiera i będzie można oglądać Andrzeja i w Krakowie, i w Warszawie.
Tak jest. No tak, bo to jest spektakl przygotowany w koprodukcji Teatru Polonia i Teatru Stu w Krakowie.
I Teatru Stu. Zapraszamy zatem do Krakowa, póki co do Warszawy. Kiedyś wyczytałem w którymś z pana wywiadów, że Gene'em Hackmanem także się pan posługiwał, skoro już mówimy o współżyciu.
<laughs> Tak, to jest też śmieszne, bo jak ja tak no, czytam tekst, dostaję jakąś rolę i tak zawsze sobie staram wyobrazić, wyświetlić już ten film w głowie ze mną w tej roli, jak to ma wyglądać, jak ja bym chciał wyglądać. I jak za cholerę nie mogę sobie wyświetlić ze mną w roli tej głównej, tej czy głównej, nie głównej, to sobie podkładam Hackmana. I jak zobaczę, jak on to gra, to ja <laughs> staram się go naśladować. Oczywiście to jest głupie, ale coś w tym jest. No, jak ja zobaczę coś, a zobaczę w mojej wyobraźni Gene'a Hackmana, na przykład grającego od właśnie, nie wiem, no przecież nie Ferdynanda Kiepskiego.
<laughs> W Teatrze Polonia już dzisiaj Andrzej Grabowski, nie Gene Hackman, Andrzej Grabowski, spektakl i nie Ferdek, absolutnie, absolutnie nie.
I nie Ferdek.
Spowiedź chuligana, Jesienin. Zapraszamy Państwa do teatru. Bardzo panom dziękuję za wizytę.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.